Witajcie ponownie. Ponownie spotykamy się z Volvo X C czterdzieści w hybrydzie plug-in, czyli X C czterdzieści T pięć, tej najmocniejszej hybrydzie plug-in, która jest oferowana w przypadku najmniejszego suwa, e, Volvo. A powód ku spotkaniu jest taki, że no, czas leci, kilometry też. No, przekroczyłem już tysiąc osiemset kilometrów za kierownicą X C czterdzieści w hybrydzie plug-in. E, jakieś osiemset kilometrów to jest jazda wo-, wokół tak zwanego komina, czyli, e, dom i okolice. tysiąc kilometrów mniej więcej to jest trasa. E, sporo autostrady, sporo drogi ekspresowej, sporo też dróg takich jednojezdniowych, typowych, e, dla miejsc, gdzie autostrady nie ma. E, I samochód, e, zaskakuje. Zaskakuje tym, w jaki sposób obchodzi się, e, z paliwem, ale też trzeba wiedzieć, jak tym samochodem jechać i okazuje się, że fakt, e, podobno Volvo ma wbudowany ogranicznik od dwa tysiące dwudziestego roku, który ogranicza prędkość do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, ale nawet bez tego ogranicznika, e, jazda tym samochodem szybka jest troszkę bezsensowna. Szybka, czyli jaka? No tak z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę. E, zaczyna się narobić, nam robić wir w zbiorniku, szybko spada zasięg. E, przekonałem się o tym na autostradzie, więc tempo sto trzydzieści, e, też jest całkiem przyzwoitym tempem. E, wsiądźmy zatem do środka, bo jest troszkę zimno, przejedźmy się, a ja Wam podczas jazdy poopowiadam o tym, jak to się jeździ, e, Volvo X C czterdzieści w hybrydzie plug-in, bo jeździ się całkiem przyzwoicie. Wiecie już, że X C czterdzieści jeżdżę od jakiegoś czasu, nie jest to moje pierwsze spotkanie z tym samochodem, bo jakieś wakacje jeździłem innym egzemplarzem. E, w grudniu wsiadłem do tego egzemplarza, żeby przekonać się, jak naprawdę jest z tymi hybrydami plug-in, bo ostatnio na hybrydy plug-in wylewa się mnóstwo, e, złych rzeczy. E, wiele osób twierdzi, że to nie są samochody, które w jakikolwiek sposób, e, są eko. E, pomimo tego, że właśnie mogą jechać w trybie elektrycznym, w takim jakim teraz, e, się poruszamy. Co prawda ten zasięg w trybie elektrycznym jest, e, symboliczny, bo to jest raptem czterdzieści kilometrów, e, ale teoretycznie na, ta, na takie codzienne poruszanie się samochodem, e, wokół domu, e, powinno w zupełności wystarczyć, żeby właśnie w trybie elektrycznym tak na co dzień się przemieszczać, a jeśli musimy jechać gdzieś dalej, no to wtedy mamy do dyspozycji zbiornik paliwa o pojemności około czterdziestu pięciu litrów, z tego co pamiętam w przypadku tego egzemplarza, ale efekt tego jest taki, że mamy zasięg na poziomie sześciuset do sześciuset pięćdziesięciu kilometrów, może nawet siedmiuset. E, wszystko zależy od tego, jakimi drogami jedziemy, e, w jaki sposób wykorzystujemy możliwości, e, hybrydowego napędu. E, A jest zaskakująco. Zaskakująco jest z wielu powodów, bo jak mówiłem na początku, autem przejechałem już ponad tysiąc osiemset kilometrów, dokładnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy kilometry i trzysta metrów. E, zajęło mi to trzydzieści sześć godzin i trzydzieści dwie minuty. Całkiem sporo. Ale z drugiej strony, no dobrze, całkiem sporo czasu też spędziłem w kabinie tego samochodu. Zdążyłem się, e, przyzwyczaić do infrastruktury, jeśli chodzi o obsługę, e, systemu, e, multimedialnego. Nie mam już z tym najmniejszych problemów, wiem gdzie co jest. Mogę naprawdę szybko i sprawnie obsługiwać te wszystkie funkcje, które mam do dyspozycji w samochodzie. To jest akurat, e, zaleta, bo się w końcu do tego przyzwyczaiłem, już wiem co, jak, gdzie, e, trzeba nacisnąć, żeby szybko, e, po tym menu, e, tego gigantycznego tabletu na środku deski rozdzielczej się, e, poruszać. Sama jazda samochodem może sprawiać przyjemność i może sprawiać przyjemność, e, zarówno podczas jazdy właśnie takiej codziennej, kiedy poruszam się głównie w trybie elektrycznym. Wtedy zużycie paliwa jest skromne, e, bo, e, w trybie elektrycznym możemy jeździć zużywając naprawdę niewielkie ilości paliwa, e, bo te paliwo jednak pomimo tego, że jedziemy w trybie elektrycznym, jest do czegoś potrzebne. Potrzebne jest między innymi do tego, żeby ogrzać kabinę i robi to samochód całkiem sprawnie, całkiem szybko, e, ogrzewa tą kabinę. No, jednym z powodów, dlaczego tak się dzieje, jest to, że mamy, e, dodatkowe ogrzewanie, które, e, podczas właśnie takiej jazdy jak teraz w trybie elektrycznym dodatkowo dogrzewa nam kabinę, żeby po prostu nie było nam zimno. Nie zużywa do tego zbyt wiele prądu, zużywa do tego za to, e, trochę paliwa, więc te zużycie, nawet jeśli jeździmy samochodem w trybie elektrycznym, jakieś zużycie paliwa jest. To jest w granicach półtora, dwóch, dwóch i pół litra na sto kilometrów, całkiem przyzwoite. Ale najbardziej interesowało mnie to, jak będzie w trasie. Bo to, jak będzie w trasie, jest, y, y, zależy między innymi od tego, jakimi drogami jedziemy. E, zależy od tego, w jaki sposób wykorzystujemy możliwości napędu hybrydowego i okazuje się, że ten zaproponowany, a właściwie wymuszony na wszystkich, którzy kupują w tym roku, e, Volvo ogranicznik prędkości, no jest, bo jest, nie wiem, nie sprawdzałem. E, za to śledziłem na bieżąco podczas jazdy, e, między innymi autostradą, mm, wskaźniki, chwilowe zużycie paliwa. No i Za każdym razem, kiedy zbliżałem się do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, no widziałem, jak w oczach niemal zaczyna spadać zasięg, zużycie chwilowe paliwa też skacze niemiłosiernie do góry. I okazało się co? Że takie tempo sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę na autostradzie, mówimy o prędkości licznikowej, czyli te sto trzydzieści pięć to będzie faktycznie około stu trzydziestu, realne, stu trzydziestu kilometrów na godzinę realnej prędkości. Wtedy zuży-, zużycie paliwa jest całkiem przyzwoite. Efekt tego jest taki, że tym samochodem, pomimo że można pojechać szybko, bo ma naprawdę całkiem sprawnie, mo-, całkiem mocny i sprawnie napędzający to niewielkie auto zespół napędowy. Okazuje się, że takie tempo sto trzydzieści jest tempem najprzyjemniejszym, najprzyjemniejszym dla naszego portfela, bo wtedy zużycie paliwa jest naprawdę całkiem rozsądne, bo cały czas poniżej siedmiu litrów, przekraczanie stu czterdziestu kilometrów na godzinę sprawia, że no, zużycie paliwa rośnie już do dziewięciu, dziesięciu, czasem jeśli wjeżdżamy pod jakąś górkę jedenastu litrów na sto kilometrów, to już sami przyznacie, całkiem sporo. Jak na małe miejskie, dobrze, nie miejskie, nie, ma, nie takie małe i nie takie miejskie, jak na małego suwa, małego kompaktowego suwa z napędem e, hybrydowym. E, Ale właśnie takie rozsądne traktowanie pedału gazu, wykorzystywanie e, tego, co powinno wykorzystywać się w przypadku zarówno jazdy samochodem elektrycznym, jak i w przypadku jazdy hybrydą plug-in, wykorzystywanie pędu, pędu zwalniania, odzyskiwania energii podczas zwalniania sprawia, że no, trochę doładowujemy akumulator, wjeżdżamy w teren zabudowany, zwalniając wtedy automatycznie przełączamy, samochód przełącza się w tryb elektryczny, no i jedziemy tak w trybie mieszanym, trochę na prądzie, trochę, trochę na paliwie. I najfajniej właśnie jest, podróżuje się X C czterdzieści po takich właśnie typowych jednojezdniowych drogach, gdzie poza terenem zabudowanym jedziemy w granicach dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, wjeżdżając w teren zabudowany zwalniamy i wtedy ten samochód zużywa naprawdę bardzo rozsądne ilości paliwa, bo z powodzeniem mieści się w tych pięciu litrach na sto kilometrów. Na autostradzie jest już nieco gorzej, bo na autostradzie przy tych właśnie stu trzydziestu zużycie paliwa zaczyna troszkę nam rosnąć, ale do stu trzydziestu kilometrów na godzinę jest całkiem przyzwoicie, nie ma powodów do narzekania. Ale właśnie, tysiąc osiemset kilometrów, tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć już i sto metrów e, za kierownicą X C czterdzieści. Jak wiecie, no, jak byłem w trasie, to za bardzo nie ładowałem, bo też nie miałem gdzie. E, jechałem głównie autostradą, drogą ekspresową, drogami miejskimi. Ta autostrada e, to jest mniej więcej z tych, e, z tego tysiąca kilometrów, to jest mniej więcej tak sto pięćdziesiąt kilometrów autostrady, e, jakieś dwieście, a przepraszam, trzysta kilometrów autostrady z tego tysiąca kilometrów, e, jakieś dwieście kilometrów drogi ekspresowej. E, no i pięćset kilometrów tak mniej więcej po takich drogach jednojezdniowych przez tereny zabudowane e, pomiędzy miejscowościami dziewięćdziesiąt na godzinę. E, ale efekt tego jest taki, że zamykam te tysiąc osiemset sześćdziesiąt już kilometrów ze średnim zużyciem sześć i pół litra na sto kilometrów, co uważam za całkiem przyzwoity wynik. Ja wiem, że ten samochód potrafi spalić sporo więcej, ale sporo więcej spali podczas naprawdę bardzo szybkiej jazdy. Podczas jazdy takiej normalnej, zgodnej z przepisami, zużycie paliwa nie będzie jakoś barbarzyńsko duże. Zużycie paliwa będzie na rozsądnym poziomie, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę to, że jedziemy samochodem, który ma układ napędowy o mocy no, sporo ponad dwustu koni mechanicznych. Zapewnia nam całkiem przyzwoite osiągi, jeśli chodzi o przyspieszenie, jeśli chodzi o elastyczność. To wszystko sprawia, że taka hybryda plug-in jak X C czterdzieści jest całkiem przyjemnym w codziennej eksploatacji samochodem. Samochodem, który nie męczy nas wyciem bezstopniowej przekładni, a właściwie przekładni planetarnej. Ci, co wiedzą o czym, o jakiej ma-, marce mówię, wiedzą, że mówię o Toyocie i ich pomyśle na hybrydę. Tutaj mamy standardową przekładnię automatyczną, która bardzo sprawnie zmienia biegi, bardzo sprawnie podczas szybszego przyspieszania redukuje, żeby można było ciężarówkę na przykład wyprzedzić bardzo szybko. I co jeszcze? No, mogę powiedzieć też nieco więcej już o tym, jak wygodny jest to samochód. Pomimo tego, że gabaryty zewnętrzne nie są największe, bo umówmy się, jest to najmniejszy S U V Volvo. Wnętrze jest wykonane tak jak w każdym, zaprojektowane i zrobione tak jak w każdym innym Volvo. Nieco ascetycznie, nie ma tutaj miejsca na jakieś wodotrys-, stylistyczne wodotryski, nie ma tutaj e, jakichś dziwnych rozwiązań. Wszystko jest takie e, czyste, przejrzyste.
Pozbawione jakichkolwiek udziwnień, wszystko po to, żeby w tym samochodzie czuć się po prostu dobrze. I powiem Wam tak, nawet podczas długiej trasy, o ile oczywiście zachowujemy rozsądek podczas jazdy, okazuje się, że ten samochód zapewnia nam całkiem przyzwoity komfort podróżowania. Nie mamy problemu z tym, żeby po dłuższej trasie wysiąść i e, rozprostowywać plecy, czy też nawet robić przerwy, bo się męczymy podczas jazdy. E, co jest zaskakujące, bo nie spodziewałem się tego, że nawet w takim małym suwie, nie za drogim jak na produkty Volvo, znaczy ten egzemplarz konkretny jest drogi, bo jest to R-Design na pełnym wypasie z kilkoma opcjonalnymi dodatkami. Efekt tego jest taki, że kosztuje, no tak, zbliża się do trzystu tysięcy złotych, to już jest sporo. Ale taka zwykła benzynka zaczyna się od około stu dwudziestu tysięcy złotych w podstawie teraz w promocji. To nie jest taka zła cena. Co prawda nie będzie jeździć tak fajnie jak hybryda, nie będzie oferować nam trybu elektrycznego, ale też po długiej trasie, jeśli zainwestujemy właśnie w takie fotele, jak mamy w naszym egzemplarzu, to nawet podczas długiej trasy jazda tym samochodem będzie naprawdę bardzo przyjemna. Jak już wiecie, spędziłem w tym samochodzie niemal czterdzieści godzin, kawał czasu, więc też mogłem poznać ten samochód dużo dokładniej niż podczas takich zwykłych, standardowych testów. Wiecie, że odpowiada mi konfiguracja zespołu napędowego, że odpowiada mi to, w jaki sposób ten zespół napędowy pracuje. No i podoba mi się też zużycie paliwa, bo sześć i pół litra na sto kilometrów średniego zużycia paliwa to naprawdę całkiem przyzwoity wynik. Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że no, ponad połowa tej trasy, ponad połowa przebiegu to była trasa, która jest mało optymalna dla hybryd plug-in. Hybrydy plug-in są najfajniejsze właśnie podczas takiej codziennej jazdy wokół komina ze zużyciem prądu i z, z jazdą na prądzie. No ale trzeba samochodem pojeździć też czasem dalej. I to, co mi się podoba w tym samochodzie, to to, że siedzę wysoko, bardzo fajnie widzę i wiem, gdzie kończy mi się samochód, co jest super. Mam bardzo fajną, wysoką pozycję za kierownicą, prześwit ponad dwadzieścia centymetrów, ponad dwadzieścia jeden centymetrów. Też sprawia, że z zewnątrz ten samochód może wyglądać jak e, terenówka. A co? Powiedzmy w ten sposób. E, fajna pozycja za kierownicą, wygodne fotele. No, aktywny tempomat z prowadzeniem po, pasa, po pasie ruchu na autostradzie. E, rozwiązanie genialne. E, I to wszystko byłoby ekstra super i w ogóle, gdyby nie jeden taki malutki minusik, na który zawsze w przypadku e, samochodów zwracam uwagę. Reflektory. Reflektory LEDowe, nowoczesne, wypasione, e, z, niestety niewielomatrycowe, więc e, mamy tylko światła długie i krótkie, nie możemy jechać na światłach długich cały czas, no bo nie ma takiej opcji. Światła długie są włączane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy z przodu nic nie jedzie. Jak sami wiecie, na naszych drogach ciężko o takie e, sytuacje, więc rzadko się używa tych świateł długich. E, światła mijania mają według mnie pewną wadę, bo ta wiązka e, świateł padająca na drogę no, nie jest jednorodna. Całe światła mijania są realizowane przez kilka diod. No i no, mam wrażenie, że coś tu jest nie do końca tak z tymi światłami, bo ta wiązka jest taka troszkę e, rozproszona. Mam kilka źródeł światła, które jakoś tak nie zgrywają się w jedną plamę. E, Efekt tego jest taki, no, że nocą trzeba naprawdę się nieźle przyglądać, jeśli chodzi o to, co dzieje się przed nami, bo oświetlenie drogi nie jest równomierne, no, czego jednak oczekiwałbym w samochodzie tej klasy e, i za te pieniądze, żeby te reflektory były nieco lepsze. Cóż, dziękuję Wam bardzo za to, że wytrzymaliście. Dzisiaj krócej. Przede mną kolejne wyzwania. W kolejnym odcinku sprawdzę, ile prądu i paliwa zużywamy podczas codziennej jazdy wokół komina. Tak, bo będę przez najbliższe kilka dni, tydzień, może dwa tygodnie. Zresztą tak jak zawsze, kiedy parkuję samochód w garażu, będę wyjeżdżać codziennie rano samochodem, który ma naładowane akumulatory, żeby zobaczyć właśnie, ile tego prądu potrzeba na przejechanie stu kilometrów, ile, te, ile tego prądu zużywamy podczas ładowania akumulatorów do pełna, bo mówi się, że samochodami elektrycznymi jeździ się no, taniej niż samochodami z silnikiem spalinowym. No, tutaj mamy średnie zużycie sześć i pół litra na sto kilometrów, co i tak nie jest złym wynikiem, ale postanowiłem, że sprawdzimy teraz, a właściwie sprawdzę teraz specjalnie dla Was, jak to jest z tym trybem czysto elektrycznym. Będę, kiedy tylko to możliwe, samochód ładować pod korek, tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, ile możemy oszczędzić dzięki ładowaniu samochodu w garażu, bo hybrydy plug-in nie opłaca się ładować na ładowarkach miejskich. Dlaczego? Dlatego, że ładują się niemal tak samo długo jak podczas ładowania w garażu, czyli nie ma to najmniejszego sensu, bo stracimy dużo czasu na ładowanie. To jest samochód idealny do tego, żeby ładować go w garażu i na co dzień poruszać się w trybie elektrycznym, a jak właśnie zajdzie taka konieczność pojechać, pojechania w trasę, no to nie ma najmniejszego problemu. Siadamy, jedziemy, nie ogranicza nas zasięg silnika, zasięg na silniku elektrycznym, bo przecież mamy do dyspozycji silnik spalinowy, który równie sprawnie napędzi nam samochód. Ogólnie jestem całkiem pozytywnie zaskoczony po dłuższym użytkowaniu hybrydy plug-in. Wiele osób mówiło mi i zwracało uwagę na to, że no, to nie są samochody, które są oszczędne. Jak się okazuje, mogą być oszczędne, o ile odpowiednio traktujemy je podczas jazdy. Co jest super. Co jest super, bo nie każdemu pasuje samochód elektryczny, nie każdy ma tyle czasu, a właściwie nie każdy ma możliwość ładowania tego samochodu elektrycznego podczas postoju w garażu. A taka hybryda plug-in dla tych, którzy na co dzień poruszają się głównie w terenie zabudowanym, poruszają się głównie w mieście, a potem co jakiś czas jadą gdzieś w jakąś trasę, no zdaje się być takim rozwiązaniem przy obecnej infrastrukturze, jeśli chodzi o stację ładowania, takim rozwiązaniem zdroworozsądkowym, bo mamy i samochód elektryczny, i samochód spalinowy, takie dwa w jednym, które nas w żaden sposób nie ogranicza. Dziękuję Wam bardzo za to, że wytrzymaliście to długie mędzenie i przynudzanie o Volvo X C czterdzieści w hybrydzie plug-in. Czas na właśnie sprawdzenie, jak to jest z jazdą tylko i wyłącznie w trybie elektrycznym. Najbliższy odcinek, w najbliższym odcinku sprawdzimy, czy da się jeździć tym samochodem tylko i wyłącznie w trybie elektrycznym, ile dzięki temu oszczędzimy, ile zużyjemy prądu, no i ile wydamy na ten prąd ostatecznie, bo to też jest ważne, czy może jednak nie opłaca się ładować, a tylko i wyłącznie wykorzystywać możliwości napędu hybrydowego, który w tym przypadku jest całkiem przyzwoity. Dziękuję Wam bardzo, że wytrzymaliście do końca, jeśli wytrzymaliście, i do zobaczenia wkrótce.